Kochamy nasze zwierzaki. Ale jak dobrze
Mel, nie, wiesz, może nie.
Tak naprawdę je znamy?
Strasznie się ostatnio stresujesz, ale pan doktor ci pomoże.
Jego specjalność to zaburzenia psychiczne.
Ale ja nie mam zaburzeń psychicznych.
Nie, ja też nie. <laughs> To mojej właścicielce odbija. Przynoszę zdechłego wróbla, to go wywala. Żyły sobie wypruwam, ale nie, zero wdzięczności!
Poznaj sekretne, emocjonalne życie zwierzaków domowych.
Ciągle gonię i gonię i gonię i gonię i co? Doszedłem gdzieś? Nigdzie. Nigdzie!
Są ciekawe.
Coś jest w mojej kuwecie.
Hej, znalazłem chrupki!
O, Mel.
Bohaterskie.
Hej, wiecie, kto to jest kapitan Tuptuś?
No i poszło.
Nadchodzę!
Kapitanie! To jest normalne?
Nie, to nie jest normalne, wcale.
Uczą nas.
O nie, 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 nie. Co to, to nie.
Martwią się o nas.
Młody opuszcza gniazdo. Nie, zostanie w domu ze mną i koniec.
Ej, Max, Liam wyszedł.
Co?
Chronią nas.
Przesyłka opuściła budynek. Czy ktoś ją widzi?
Ja nie.
Uwaga! Mówi kapitan Tuptuś! Potrzebne wsparcie!
Pasy serdenka.
Najlepszy sposób, żeby pokonać strach,
O nie, o nie, o nie!
to udawać, że się nie boisz.
Sekretne życie zwierzaków domowych 2.
A, to tylko ten śmieszny mały koleś. Nie fajnie!
Wkrótce w kinach.